Halo, halo widzowie, witam was w kolejnym odcineczku. Dzisiaj Skyrim. I jesteśmy w miejscówce do robienia e, Gold Legend. Musimy tutaj przeczytać sobie część dziennika
Good thunderstorm.
i level up. Items. Mamy co robić na dzisiaj. Jeżeli chodzi o same kościochy. Wszedłem przez przypadek w trapa jakiegoś, o którym nawet nie miałem pojęcia. Lubię to. I słyszę Draugra. Dobra, tylko czy ja stąd wszystko zabrałem, bo myślałem, że to będzie jakiś mocniejszy Draugr. Mm, nic tu raczej nie ma. Nie ma. Dobra, no Kloła nie ma, to idziemy dalej, no. Sunfire'a bierzemy jako spela. Raz już teleport. O, cholipka. Ojej, oj. Czyżby kolejny quest z typu siema, nie zrobię tego, bo jest mag? Nie ma opcji, że ja się z tobą biję, dziadu. O, głównie dlatego, że nie jestem w stanie ci nic zrobić. E, mamy nowe krzyki, więc może coś z nowych krzyków.
Jeszcze jakiś ten poison arrow na łeb. Wszystko idzie dosłownie nie po mojej myśli. Lubię to. Dobra, trzyma spela w łapie. To moje przydupasy to w ogóle pomogą coś? Odpalił jej się miecz. Dlatego artefakt O P, widzowie. No. <laughs> Elegancko. Cancel placement. Dobra, humor gitowa. On trochę base, base na R N G to jest to, co tutaj robimy. Keyhole. Dobra, out of mana już jestem. No i ma active teraz, widzicie, nie? Nie wiem, to jest tak przekozacki spell, znaczy spell. Enchant. O, znowu. A no mówię, turbo O P.
Nie, nie ma damage'a. Tak bez kapy. O, teraz zabawa w dźwignię. A, to? Nie. To. Restless Rock to na cztery spelki schodzi, to nie jest nawet przeciwnik. Chain Lightning. Gdzie on był? Tutaj. A tu moich też bije sobie. A ten gówno na tronach mnie irytuje. Jezu, tak dawno się tak nie skupiłem na biciu draugrów, nie? W tej grze. Porażka. O, nie wiem, przez ścianę. Aha. Każdy ma inne. Dużo przeklina jak na Skyrima.
I do what I do, and if you don't like it,
Nie będę ukrywał. Nie wiem, co tu się dzieje, wait. Tam ci się przez ścianę nadupcają. Asa eksploruje. Chilluję sobie bombę. Ptaszor, ryba, wunsz.
this is a mysterious place.
Ptaszor, ryba, wunsz. O kurde. I'm stupid.
No co nigdzie nie było, to mi pasowało do narracji, żeby ciągnąć. Dobra, tak trzymamy. Bo ptasze ryba wunsz. A, bo tu jakaś. Dobra, e, ptaszor. Ryba i tu wunsz. Dobra. Patrzę, essa. Na pierwszym razem. Co to za... Dobrze być potężnym magiem. Hmm. Co tu się może stać? No nie wiem. Nie wiem, śmierdzi mi to na odległość.
This can't be good.
Dopóki się nie zrespi ten mag, pójdzie całkiem gładko. Dobra, dajcie mi jakiegoś, nie wiem, R P G. <laughs> Zajebiste to było. O, shit.
You're fucking dead!
Can do something. Ja nie mam many, nie mogę patrzeć. Moja regeneracja many też nie istnieje. Dobrze. No, widzicie, gdyby nie Lydia, to ja bym tutaj zdechł już dawno. Takich ludzi potrzebuję w armii. A, to był Ivory Dragon Claw. Coś, coś, coś. Ale gówno, nie. Bo nie wiem, co wy widzicie, co widzowie widzicie w tym? Dla mnie to jakieś gówno. I... I smok. Gówno, smok. Dobra, to jest niedźwiedź, więc nie. O, gówno, gówno i to smok.
Nie wiem, jakby to mi niczego nie przypomina, nie? Dosłownie. Takie... A, narysujmy byle co, byle by było i nara. A tak to wygląda. A, bo to się wchodzi. Tak to jest, jak się nie czyta. Czy jest open, czy... Enter. O. Czy będę narzekał?
You shouldn't be doing that.
Oj, ty jesteś tylko ostatnią osobą, która będzie mi mówić, czego nie powinienem robić, naprawdę. O kur... Pierw z tego powinien go uderzyć i no. Już zdechłem. Dobra, powinienem go uderzyć pierw z... Z lightningu. Żeby mu zadać ten max D P S. Czy ja mam jakiegoś perka do rozdania? Niby bym miał. Mm. To już lepiej. No widzicie? czterysta depsa. Od buta. Dobra, wycofujemy. Jeszcze fake chest. To jest mój. Bardzo możliwe, że nie trafiłem jeszcze. Ani jednym spellem. Dobra, łatwo. Ty, łatwiutko. Gówno. Gówno. To jest fake chest, nie? No. Chcemy go bić? Nie. Niech se leży. Zostaw go, niech ginie. Uuu, fajne. A, teraz jak to się otwierało? A, keyhole po prostu.
Dangerous stuff that is. Careful.
Throwing daggery. No, dagger to ja nie potrzebuję. Ale tę zbrójkę sobie zostawię na pewno, bo ona mi dała... No pod skradanko, nie? Dobra, czyli to jest końcówka tej lokacji. Gówno, gówno, dawaj głos. O, i Frost Breath. To jest jeden z lepszych krzyków, imo. Znaczy teraz, czy to był Frost Breath, czy to było jeszcze inne? Kurde, nie pamiętam. Bo mi chodzi o tego spela, który ten... E, powoduje, że zamienia cię w lód. On jest koks. I co tutaj mamy? Tokeny. W sumie to... Dobra, fajna rzecz. Chciałem powiedzieć w sumie to gówno, ale... Ty dobra, ale co dalej? A, Saarthal. Do Saarthalu dopiero... Jak się tam to ruszy. No więc na razie odpada. Teraz wyjdziemy na powierzchnię, czy jeszcze, jeszcze nie? Okej, dobra. Siema. O, Elfie, Elfie Shield. A właśnie, bo tu jeszcze jest keyhole, nie? No właśnie. Klikam, nie wiem, co się stanie. Ha, testing. E, no to jeszcze tą zagadkę zróbmy. Ryba, wunsz, ryba, wunsz. Yy, ptaszor, wunsz. Ptaszor, wunsz. Dobrze jest. Ej, to powinno działać.
Oh, I just stepped in something.
No czekaj, no jest... Ryba, wunsz, ryba, wunsz. Tak, tak. I ptaszor, wunsz. A. No way. <laughs> Działa. Ha, i skrzyneczka jeszcze za darmo.
Nie wiem, jest lekki, lekka kraksa. Wiecie co, widzowie, musimy zrobić? Muszę zrobić coś, z czym się borykam już od kilku odcinków, żeby to w ogóle ruszyć. Mianowicie wyleczyć się z tego dziadostwa, co nam Magicka Regen wyłącza. Wydaje mi się, że giga, giga dużo na tym tracę.
We should find some place for you to rest. You don't look well.
Ta? Nie pytałem. Um, tu jeszcze jakieś ruiny były? Do wyczyszczenia, czy nie? Chyba nie. Ale tu jest jakiś znacznik niby blisko. Może się jeszcze przejdziemy. No to chyba stone jest po prostu. Ta, jakiś ka... A nie. O, jest altar. Dobra. Mm, wracamy do Whiterun i do... Dobra, Temple of Kynareth. Pokażę wam jeszcze na szybkiego, widzowie, jak wygląda teraz ten yy, Wysoki Hrothgar, jak tylko sobie tutaj z-, zabierzemy tą chorobę.
Hey, watch it.
A bo w sumie nie pokazałem wam w poprzednim odcinku, a coś tam zacząłem sobie ruszać. O, jesteśmy zdrowi. I idziemy, już wam pokazuję. Yy. Niech jeszcze tylko mnie tutaj tepnie. Bo tak to sobie zrobimy krótszy odcinek, a jeszcze wam co nieco pokażę, nie? Żebyście też mieli kontencik taki jak ja tutaj mam z tego. Ogląd teraz tak, y, są questy nowe, nie to, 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 tak, te dwa. Coś z ogarnianiem, żeby nasz głos był coraz jakby lepszy. I jest, są cztery repeatable questy plus trzy takie, które yy, trzeba zrobić, nie? Wydaje mi się, że to i tak wszystko trzeba mieć naraz zrobione, żeby questa zaliczyło. Ale no tam jest, żeby krzyknąć aż coś w nocy, znaczy w nocy w niebo, dać datek, przebiec z ogniem jakimś. No jest trochę tego, ale dobra. Mm, tutaj jest chyba w tą stronę biblioteka była. W sumie to już nie jest znacznik, ale sam muszę też to ogarniać. Dirty Yard.
Dovahkiin.
Ty się prujesz. To jest sauna, to nie. O, tutaj. Nie pamiętam, czy to było w podstawce, ale chyba nie. A jak się mylę, to osoby. Ale no tego chyba nie było. No, to jest jakby cała miejscówka. Uuu.
Kurde. Szkoda, że nie są zaklęte, ten sobie założył. Ciekawe. To jest notatnik. Mm, jak ktoś chce, to niech sobie przeczyta. O Jezu, dużo tego. O Jezu. Dobra, ile można. Nie ma czytania. To jest Skyrim. Dobra. Mm, i ogólnie teraz tak. Trzeba idealnie zmedytować. Obliczyłem, że od tego jakieś jest dwadzieścia sekund. Jak zacznie, zniknie mi pasek. Raz, dwa. To jest moje dwadzieścia sekund. A, ale nie mam nic do nauczenia więcej. No, poznałem tego Earthquake'a, te inne pierdoły, które użyłem. Hmm, czy coś jeszcze się tu pozmieniało? No to jest kapliczka Talosa. Talo? A. Już sam nie wiem, czy dobrze to ogarniam. Dobra, jeszcze sobie skipniemy ten level upik. Damy sobie w Magicę. Zaraz będzie czterysta, więc to będzie już taki próg.
Excellent.
Dream of Doth. E, Restoration jest na czterdziestym. O właśnie, egzorcysta. E, I mamy nowego spela teraz. No, zniknij mi tymi questami, dzięki. Mm. dwadzieścia Sandblast na fe... Upper. To, to beam jest. O, cholipka. Brzmi ciekawie. E, dobra, czyli wyszliśmy z biblioteki. To jest to Skyrim. Dobra, no i w sumie to jest tyle z takich tutaj miejscówek.
Dovahkiin.
O, zaraz zacznę śpiewać. A ty co masz? Też nic nie powiesz? Ty nie potrafisz. T F, T F. No widzowie, to jest za... Co? O. O. Alchemia za darmo. Dzięki. No, a i wziąłem jeszcze questa, żeby do Volskaya pójść po krzyk. Tam jest Dragon Priest, więc założymy sobie ich ten.
Dobra, widzowie, na tym sobie zakończymy odcinek. Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.